Cześć, ostatni przelot z Helu do Górek Zachodnich. Właśnie tniemy rutę, a to oznacza, że takie wariaty będą blisko nas pływały. Tu jeden, tam z tyłu goni drugi. <clears throat> Na szczęście nie chcą nas rozjechać, mam taką nadzieję przynajmniej. Przechodzą obok. Eee, no i jesteśmy na środku tutaj skrzyżowania wręcz tych rut. Człapiemy bardzo, bardzo pomału, bo półtora węzełka, dwa węzły. Ale niestety Honda zdechła. To wczoraj w trakcie manewrów portowych na Helu rzuciła palenie niestety, więc e, pokręciłem się trochę na żaglach, doszedłem na szybko do nabrzeża awaryjnie i odpaliłem elektryczny silniczek, żeby wjechać już na miejsce do Y B O M u. <clears throat> No natomiast dzisiaj już po prostu muszę łapać to, co jest, tyle wiatru, co zostało. No i na żaglach do górek. Bo jak całkiem zdechnie, to odpalę elektryka, ale on pociągnie mnie takie jeden trzy węzła, czyli tyle co teraz mniej więcej, więc na razie się to mija z celem. No trudno, bywa i tak. Dobrze, że to na ostatniej prostej, no że jest jakieś tchnienie tego wiatru, nie ma takiej tragedii. Nie wiem, co do końca się z tym silnikiem dzieje, będę go musiał dać do serwisu, bo ewidentnie coś jest nie tak. Zresztą spalił, wydaje mi się, zdecydowanie więcej niż powinien. Widać było, że mu to paliwo przez gaźnik uciekało, także coś przypuszczam, że z regulacją gaźnika jest do zrobienia. No a w międzyczasie ten przeszedł, masowiec jakiś albo drobnicowiec. No a tam chyba jakiś tankowiec idzie. No ale on nam pójdzie za rufą. Także dobrze, nie chcą nas na razie rozjeżdżać, na szczęście. A tutaj następne wariaty. Jeden za rufą, drugi przed dziobem przechodzi. Na pożegnanie, dosłownie na ostatnie metry przyszło jeszcze odrobinę wiatru. Ale fajnie, bo nas dociągnie, odciąży trochę elektryczny silnik, bo pracował całą drogę z Helu. No ale teraz, jeśli z kolei nie zdechnie w samej marinie, to wchodzenie na żaglach na bojki będzie ciekawe, no ale cóż, coś trzeba będzie wykombinować. Było dosłownie cztery minuty tego wiatru. cztery. Z zegarkiem w ręku. I znowu zdechło. Ale teraz już żegnamy się z Bałtykiem. Główki portu zostały za rufą. My już w torze podejściowym do górek. Mnóstwo ludzi na plaży. Radary się kręcą, tu też się kąpią.
No, a my lecimy dalej. No i tyle by było tego pływania. Zacumowaliśmy się w górkach. Teraz się oczywiście rozwiało, no bo jakby inaczej miało być. No ale całe szczęście, że udało się tu dotrzeć jeszcze w miarę sensownej porze. Także zabieram się za chwilę za gładzenie masztów, chowanie żagli i tak dalej, i tak dalej. Po prostu roztaklowanie łódki i przygotowanie do transportu. Zatem, jeśli chodzi o rejs Goplaną na Gotlandię, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.